Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Paju i zaprezentuję Wam dzisiaj mod Immersive Engineering, mod technologiczny do Minecrafta. Krok po kroku wytłumaczę, od czego zacząć, na czym skończyć, także zapraszam do oglądania. Dobra, na samym wstępie chciałem zaznaczyć, że w tym modzie występuje bardzo dużo multistruktur, których nie będę przedstawiał, jak się je buduje, z tego względu, że jest bardzo prosty sposób, aby zrobić Engineer's Manual. Wystarczy jedna książka i dźwignia. I za jego pomocą można wtedy po prostu klikacie, co chcecie zrobić. Załóżmy, że chcemy zrobić jakąś maszynę, squeezer, tak? I krok po kroku jest pokazane, jak to zbudować. Jeżeli animacja jest generowana za szybko, wystarczy spauzować i segment po segmencie samemu sobie sprawdzać, jak się to buduje. Jak już to mamy za sobą, to zaczynajmy. Dobra, sama modyfikacja wprowadza kilka nowych skałek do gry. Jest to copper, bauxite, lead, silver, nickel oraz uranium. No i w przeciwieństwie do wielu podobnych modów, nie żydzi nimi, także będziecie musieli jednak nazbierać ich troszeczkę, szczególnie na samym początku copper. No i podstawowe składniki Minecrafta, jakie będą wymagane do progresu, to przede wszystkim żelazo, węgiel, redstone i jakieś tam deski. Dobra, tu mamy jeszcze Industrial Hemp Seed, są nasiona, z których wyrasta później to. I to jest dość wymagane do wielu, wielu rzeczy, do budowy z tego moda, także do progresu te rzeczy będą wymagane. Od czego zaczynamy? Poza Engineer's Manual na początku wypadałoby zrobić Engineer's Hammer. Banalne, trochę żelaza, patyk, nić, tak? Za pomocą tego właśnie młotka jesteśmy w stanie budować wszystkie maszyny, jakie są w tym modzie, wszystkie multistruktury, także jest to wymagane, jest to rzecz niezbędna i wypadałoby zrobić ją jako pierwszą. Następnie, dobra. Następnie przedstawię Wam tak, mod przede wszystkim poza samymi multistrukturami posiada bardzo dużo rzeczy dekoracyjnych, rzeczy użytkowych, ale również własny zasób energii, który jest oznaczony jako IF, Immersive Flux. Niektórzy mogą kojarzyć z innych modów, najbardziej popularne źródło energii to RF, czyli Redstone Flux. No i to wszystko się łączy, tak? IF do RF to jest ratio 1 na 1, także nie ma tutaj żadnego problemu. I w tym modzie wyróżniamy trzy jakby częstotliwości, tak? Jest to LF, LV, MV i HV. Jednocześnie jest od najsłabszego do najlepszego, tak? LV generuje maksymalnie 256 IF na tick. Tick od razu powiem, że to jest 1/20 sekundy, jakby ktoś chciał sobie obliczać. Później jest 1024 i 4096. No i wszystko ma jakby swoje odpowiedniki, tak? Jest konektor, do którego podpina się kabel, to jest LV, MV i HV. Tu macie to samo z kablami, tak? I tak samo z kapacytorami. Kapacitory to jest nic innego jak taki swoisty, powiedzmy, powerbank. Najsłabszy ten LV generuje, nam się pobiera maksymalnie 100 tysięcy, następny milion i najlepszy już 4 miliony.
Dobra. Jeżeli będziecie chcieli progresować w modzie, przede wszystkim pierwszą maszynę, jaką powinniście według mnie zrobić, to będzie oven. Coke oven. Wygląda on następująco, zaraz do niego przejdziemy. Co jest wymagane do budowy coke ovenu? To jest nic innego jak coke brick. Też banalny materiał, jest to tylko glina, cegła i piaskowiec. No i z tych coke bricków budujecie swoją pierwszą multistrukturę. To nic innego jak właśnie poukładane coke bricki w formie 3 na 3, tak, zabudowane również w środku. Wszystko, czyli taki tylko kopiec 3 na 3 i używacie właśnie Engineer's Hammera, prawym przyciskiem myszy, pyk, jest zrobione. Ta maszyna służy przede wszystkim do przepalania węgla w tym okienku, do tworzenia, już Wam pokazuję, coke odpowiednika właśnie węgla z tego moda. Coal coke, tak? I ten coal coke będzie później wytłumaczone też, że będzie wymagany do wielu innych późniejszych już budynków, ale to nie wszystko, ponieważ jakby to ująć, produktem, który się robi również z przepalania tego węgla, będzie specjalny olej, Creosote Oil, który będzie wymagany znowu po zrobieniu do robienia, o widzicie, wiadro Creosote Oil, do robienia Treated Wood Planks, a Treated Wood Planks są wymagane praktycznie we wszystkim, w każdym innym urządzeniu, także robicie, tak jak mówiłem, młotek, później z tych brików tworzycie coke oven, w którym przepala się węgiel, żeby właśnie również mieć produkt, kim jest Creosote Oil. No i potem właśnie z tego tworzycie te planki. To jest podstawowe drewno z tego moda, który, tak jak mówię, wykorzystywane praktycznie do wszystkiego. No i z tego na przykład już moglibyście sobie stworzyć Engineer's Workbench, tak? To jest troszeczkę jakby stół do craftingu, aczkolwiek wykorzystywany jest przede wszystkim do ulepszania różnych przedmiotów z tego moda, które później będą pokazane, ale to zostawimy sobie na koniec. Dobra. Później już możecie sobie ulepszać te piece, tworzyć powoli kolejne struktury. Załóżmy, że lecimy dalej. Macie jeszcze Blast Brick, czyli macie netherową cegłę, zwykłą cegłę i płomienny proszek. Są to już może troszeczkę trudniejsze materiały, aczkolwiek nadal można je spokojnie zrobić, bo to zwykłe minecraftowe, tak waniliowe <laughs> wręcz powiem, materiały. To jest to Crude Blast Furnace. To jest właśnie kolejna maszyna, kolejna multistruktura, którą wypadałoby zrobić. I jest to nic innego również jak właśnie klocek 3x3 zwieńczony Engineer's Hammerem. W przeciwieństwie do Coke Ovenu, jego zastosowanie jest troszeczkę inne. Działa on podobnie jak zwykły piec Minecrafta, daje ci coś do przepalania, tak, czy to jest drewno, czy to jest węgiel.
I dajmy na to, że o, mamy pokaż receptury, tak? Sztabka żelaza po przepaleniu da nam sztabkę stali, steel ingot. Jest to o tyle ważne, że stal jest jednym z głównych elementów, który będzie wymagane do później budowy dalszych struktur. Także to jest wymagana maszyna, ale radziłbym ją jak najszybciej ulepszyć, bo nie jest zbyt jakby to ująć, efektowna, a nie efektywna, tak? I to jest ulepszenie. Improved Blast Furnace. No troszeczkę tutaj jest już inaczej to już wygląda, nie jest to jakaś zwykła bryła, tak? Ale no to też odnajduje się tym, że no ciężej to zrobić. Mimo że sama struktura wygląda podobnie, tak? O, 3 na 3 z lejem na samej górze, na środku. Zwieńczona oczywiście Engineer's Hammerem, ale jak się robi Reinforced Blast Brick, to już jest troszeczkę bardziej skomplikowane. Wygląda to tak, że kładziecie Blast Brick z wcześniejszego materiału i do tego dodajecie Steel Plate. Jak sama nazwa wskazuje, jest to płyta stalowa, ale żeby ją wykonać, potrzebna nam będzie już kolejna maszyna. Już przejdźmy do tego, jak wygląda ta maszyna. Także pamiętajcie, to Coke Oven najpierw, później Crude Blast Furnace. Żeby ulepszyć ten Blast Furnace, będzie nam potrzebne to Metal Press. Metal Press wcale nie jest ciężki do zrobienia, wymaga stali przede wszystkim, która będzie robiona w Crude Blast Furnace. Stal, troszeczkę tam bloków, tak jak mówię, nie będę tego jakoś tam wdrażał się w to, jak to się robi. Jedyną rzeczą, jaką chciałbym, żebyście zauważyli podczas tworzenia multistruktur, to to, żeby conveyor belty, te pasy, które tutaj jadą, były skierowane w takim kierunku, jakie są tutaj na filmie, tak? Czyli jedna od tłoka idzie w tę stronę do przodu, a druga bezpośrednio do niego, bo inaczej się to nie stworzy. Jest taka dość specyficzna rzecz w tych multistrukturach tutaj z moda, to jest to, że aby je stworzyć, czasem no, trzeba jednak kliknąć tym młotkiem na odpowiedni klocek, nawet z odpowiedniej strony, tak? Bo inaczej się to nie zrobi. Widzicie, nieważne jak klikam, to się nie robi, muszę znaleźć ten odpowiedni kierunek. No, w niektórych innych modach po prostu klikniecie byle gdzie i będzie działać, a tutaj to działa troszeczkę inaczej. Może być też o, z shiftem. O, widzicie, akurat na tłoku kliknąłem z shiftem i zadziałało. Także jeżeli nie chce się zrobić, to nie musi to być koniecznie, że źle zbudowaliście, ale po prostu może klikacie nie w tym miejscu, gdzie trzeba. I od razu mówię Wam, jak działa Metal Press. Nie posiada on żadnego ekwipunku, żebyście coś wrzucali do środka. Jedynie co, to musicie zrzucić właśnie tutaj na tą taśmę jadącą. I od razu w tych bardziej zaawansowanych maszynach pragnę zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Mianowicie od góry, bardzo często od góry, nie zawsze, macie wejście na energię, ponieważ one wymagają właśnie energii. Dajmy na to, że o, zasilone jest tutaj energią, tak? Czyli maszyna już może pracować. Dobra, dajmy na to, że chcemy właśnie zrobić płytę stali.
Weźmy sobie Steel Ingot 1. Nie wiem, czy nie będzie mold potrzebny, ale to zaraz zobaczymy. Zrzucony jest. Nie działa. Chyba będzie nam potrzebny Steel Mold. Zaraz zobaczmy. Plate Mold. O. Metal Press Mold Plate, który montuje się zapewne tutaj. O. I czy jeżeli teraz zrzucę... O, patrzcie. Co się teraz dzieje? To jest już efektowne, prawda? Tak, chciałem właśnie powiedzieć, że Immersive Engineering w porównaniu do innych podobnych modów, mimo że może nie jest na tyle efektywny, nie robi wszystkiego tak super, tak zarąbiście, to jest wyjątkowo efektowny, tak? Te multistruktury naprawdę robią robotę. Także, tak jak powiedziałem, no, musicie zamontować jednak ten mold tutaj, w zależności co chcecie oczywiście, tak? Bo są zapewne też inne moldy, ale Metal Press Mold montujecie właśnie na urządzeniu, żeby maszyna wiedziała, co wy chcecie tutaj sprasować. Rzucacie co chcecie, w tym wypadku akurat stal i macie steel plate'a. No i z tym steel plate'em tak lecimy i robimy ulepszenie już do Improved Blast Furnace. Czym się różni Improved Blast Furnace od Crude Blast Furnace? Mianowicie tym, że może pracować przede wszystkim szybciej i jest łatwiejszy do zautomatyzowania. Co mam na myśli przez to, że może działać szybciej? Można do niego dorzucić preheatery. O, Blast Furnace Preheater. Widzicie, Iron Sheet Metal i External Heater. Nie jest to nic trudnego, bo sam już powiedzieliście, potrzebujemy po prostu płyt, tym razem akurat z żelaza, no to jest ta sama zasada, tylko że wrzucamy do presa żelazo. No i macie dwa miejsca, z prawej i z lewej strony, tak? Wystarczy podpiąć odpowiednią stroną, gdzie mamy młotek. Młotek można również przesuwać, o. I teraz oczywiście potrzebują one energii, jak widzicie, samo miejsce z góry jest na energię, tak? I w momencie jak podpięliście preheater, który jest zasilony, no to maszyna już jest w stanie pracować dwa razy szybciej. Jeżeli podepniecie jeszcze drugi, będzie pracowała trzy razy szybciej. No i będzie wyrzucała swój output także przodem, więc jeżeli chcielibyście zautomatyzować, to zawsze można, powiedzmy, wrzucić coś tutaj, że od razu Wam wyleci tędy do skrzyni, do jakiegoś magazynu, nie wiem, co tam już zależy od Waszej wyobraźni. Idąc dalej teraz tym tematem, jest jeszcze tutaj fajna rzecz, jest to fluid tank. To może wielu z Was kojarzyć, jest to nic innego jak magazynowanie płynów, tak? Może to być wszystko, od wody, ja mam akurat troszeczkę wody, aczkolwiek może to być lawa czy inne płyny z jakiegokolwiek innego moda. To jest naprawdę bardzo duża pojemność, także jeżeli ktoś Was potrzebuje czegoś takiego, to w 100% mogę polecić.
Ogromna ilość wchodzi wody, jak widać. No i dobra. I ta maszyna również może zostać zautomatyzowana, ale wymaga redstone'a, tak? Wymaga sygnału z redstone'a, dlatego na dole musicie postawić czy to dźwignię, czy to jakiś przycisk, cokolwiek, żeby wyciągnąć z niej później, tak, tę wodę. Bo płyny no, w wielu późniejszych maszynach zobaczycie, że będą wymagane, tak? Także z tych tanków, żeby wyciągnąć wodę, potrzebować będziecie sygnału z redstone'a oraz rur. Przede wszystkim rury, już pokazuję, jak się to podpina. Bierzecie fluid pipe'y, podpinacie je bezpośrednio, tak? Ciągniecie do jakiejś tam maszyny, jakiej potrzeba, załóżmy, nie wiem, do tej, tak? Akurat to jest inne wejście, to później pokażę, ale tak czy siak ciągniecie te rury i dajecie sygnał z redstone'a, że ok, maszyna ma przekazywać teraz, dajmy na to, wodę. I wtedy przez te rury właśnie woda ucieka do maszyny, która jej potrzebuje. No to też jest multistruktura, nie jest jakaś super ciężka do zrobienia, więc nie będzie z tym raczej problemu. O, to jest tylko prawie iron sheet metal, tam bodajże w środku nie ma nic. O, puste. Zwieńczone oczywiście Engineer's Hammerem. Od góry macie chyba wejście również do tego, bo tutaj, żeby to wlać, możecie wlewać z każdej strony, jakiej wam się podoba, ale chyba to jest głównie z góry, niech no zerknę. Engineer's Hammer. Dobra. Tak, wodę wlewacie w ogóle, płyn wlewacie z góry, wyciągacie dołem. W sumie to ma sens. Dobra, lecąc dalej, co tam mamy? Dobra, tak jak wspomniałem, te planki to już nie będę wam tłumaczył dalej. Maszyny, jakieś podstawowe maszyny, jakie mamy. External Heater to jest też jedna z takich pierwszych podstawowych maszyn, jakie moglibyście chcieć sobie zrobić. To jest tylko sztabka miedzi, właśnie z tego moda, żelazo, redstone i copper coil block, to jest LV wire coil z żelazem, a to jest nic innego właśnie jak miedź też, tyle że używane są do tego nożyce, żeby pociąć płytę miedzi, copper plate. A płyty już wiecie, jak się robi, także to nie jest nic trudnego. External heater wymaga co prawda energii, ale to jest zwykły kawałek bloku, który kładzie się obok piecyka, tak? Kładziecie go obok piecyka, podpinacie pod prąd i już piec dany nie wymaga żadnego paliwa, żadnego drewna, żadnego węgla, po prostu jest zasilany energią elektryczną. Także bardzo sprawne, fajne rozwiązanie na sam początek gry. Co mamy dalej? Mamy item router. To jest akurat bardzo fajne, fajne rozwiązanie dla osób, które lubią automatyzację. Już pokazuję, jak to wygląda.
Item router. Załóżmy, że macie system jakichś kabli, macie system magazynowania, tak? Który wszystko jest zautomatyzowane, wszystko macie normalnie porobione i chcecie to właśnie posegregować. Każda strona jest pokolorowana, widzicie sami. Załóżmy na to, że żółtą stroną chcecie, aby, nie wiem, ten zbiornik wyleciał, tak? No to macie zaznaczone, że przez żółte ma lecieć właśnie zbiornik. Wtedy w momencie, jak coś się dostanie do tego klocka, to wyleci żółtym kolorem, tak? Czyli to, co jest żółte, będzie wylatywało żółtą stroną. Jeżeli chcecie, żeby dźwignia wylatowała seledynową, to będzie wylatowała tą seledynową stroną, tak? No to jest proste, a zarazem genialne, więc jeżeli lubicie automatyzację, to bardzo fajne rozwiązanie. Turntable, no to jest akurat troszeczkę taka, jak dla mnie przynajmniej, zbędna rzecz, chyba że osoby są, które potrafią się tym jakoś zająć. Turntable nie robi nic nadzwyczajnego poza przestawianiem klocków w przeciwnym kierunku, już pokazuję. Turntable. Wymaga oczywiście sygnału z redstone'a, więc, ale to chyba było do przewidzenia. Widzicie, zazwyczaj na tym modzie czerwone znaczki, tak, zaznaczone są właśnie w miejscu, w którym powinna iść dźwignia, czy jakieś urządzenie, które daje sygnał z redstone'a. No i załóżmy tutaj, że to idzie w tę stronę. Chcecie to przestawić, widzicie? Jeżeli idzie sygnał z redstone'a, to maszyna ta przestawia blok przed nią w innym kierunku. To już akurat dodaję do waszej wyobraźni, ponieważ ja sam osobiście no, nie wiem, jak to można zostać wykorzystane, aczkolwiek jakby pomyśleć, no to na pewno mogłoby mieć jakieś ciekawe rozwiązanie. Dalej idziemy. Core Sample Drill. Tu mam jeden. Akurat to jest dość ciekawa sprawa, bo może być wykorzystywana do ustawiania maszyny high-endowej, tak, ostatniej z tego moda, którą później przedstawię i pokażę mniej więcej, jak to się może przydawać. Co to robi? Kładziecie w pewnym momencie na ziemi, zaznacza się Wam linia, tak? O, jak widać, jest taka linia zaznaczona, jest to jeden chunk i w tym chunku, mianowicie jak dostaniecie teraz energii, maszyna dostaje energii, dobra, dajemy jej, tu jest wejście, ona generuje jakby sprawozdanie na temat tego, jakie bloki, jakie skałki, jakie rudy znajdują się w tym chunku, od góry do dołu, tak? I w momencie, jak wygeneruje już to wszystko, dostajecie to sprawozdanie, tak? O, core sample mam. I na tym core sample, jak widać, jest wszystko opisane, no, że nie ma żadnych minerałów, nie ma żadnych fluid rezerwuarów, czyli nie ma żadnego płynu w tym właśnie chunku, który został tutaj zaznaczony. Także jeżeli chodzi o kopanie, tak właściwie dla osób, które szukają minerałów, to jest bardzo dobre rozwiązanie. Stawiacie na ziemi i mniej więcej wiecie, co w pobliżu się znajduje.
Lecimy dalej. Takich podstawowych jeszcze urządzeń, maszyn mamy na przykład Razor Wire. To jest płot, tak? Płot kolczasty. Niestety nie działa jak zwykły płot w Minecrafcie i można przez niego bezpośrednio przechodzić, jednak spowalnia cię, no i zadaje obrażenia, tak? Bo to jest jednak płot kolczasty. Fajnym rozwiązaniem jest jeszcze to z tego płotu, że można go podłączyć pod prąd. Oczywiście, czy to tym, czy to kablem. Znaczy, później pokażę, jak działają kable właśnie w Immersive Engineering. No i po podłączeniu do prądu zadaje dodatkowe obrażenia. Także jeżeli macie bazę, chcecie ją ochronić troszeczkę dodatkowo, macie problem jakoś z zabezpieczeniem, to fajne rozwiązanie również. Kolejna sprawa to może zacznijmy od tej strony Charging Station. Jeżeli dostanie Charging Station troszeczkę energii elektrycznej, to jest nic innego jak maszyna do ładowania waszych przedmiotów energią, jeżeli akurat taki przedmiot energię wykorzystuje. Po prostu prawym przyciskiem klikacie, jest on ładowany w środku i diody z przodu będą się oryginalnie świeciły na czerwono. Jeżeli jest czerwono, to znaczy, że przedmiot nie został załadowany. W momencie, jak zaczną się świecić na zielono, to znaczy, że ładowanie dobiegło końca. Lecimy dalej. Tesla Coil. O, to już akurat jest bardzo ciekawe urządzenie, które no niestety nie będę Wam w stanie przedstawić, dlatego że z jakiegoś powodu mój pak nie trawi tego urządzenia i w momencie, gdy chcę go użyć, po prostu wykrzacza mnie, tak, wywala mi grę. Ale to jest takie o tyle ciekawe, że po podłączeniu do energii, po podłączeniu do prądu wydziela wiązkę prądu, wiązkę elektryczną dookoła, zabijając wszystko, co się rusza. Jeżeli na przykład zabije to jakieś zwierzę, to mięso z tego zwierzęcia jest od razu usmażone. Także to też jest ciekawa sprawa, czy to do obrony, czy to może do jakiejś automatyzacji. No to już zależy od waszej wyobraźni, tak? Fluid pump. Fluid pump to jest, tak jak sama nazwa wskazuje, też maszyna do pompowania różnego rodzaju cieczy. Można ją wykorzystywać chociażby w tym tanku. No, normalnie można przekazywać płyny poprzez zwykłe rury, aczkolwiek jest to nieefektywne i poprzez wykorzystanie tego fluid pumpu, oczywiście również wymaga energii, tak, to będziecie w stanie przekazać płyny z jednego pojemnika do drugiego pojemnika znacznie szybciej. Zakładając na przykład, że tu kładziecie jeden zbiornik i drugi zbiornik podłączacie właśnie pod to, tak, w ten sposób dajmy na to. I po właśnie wzięciu energii elektrycznej maszyna będzie pompowała wodę z jednego zbiornika do drugiego zbiornika. Którego do którego to już zależy, młotkiem bierzecie, ustawiacie strony. W jednej stronie jest input, czyli w tę stronę wchodzi, albo output, czyli wychodzi. To już zależy właśnie, sami sobie ustalacie. Wszystko się robi młotkiem, dlatego ten młotek jest taki ważny.
Czyli pamiętajcie, niebieski to jest, że wchodzi płyn, pomarańczowy, że wychodzi. Idziemy dalej. Co tu jeszcze mamy? Garden Cloche. O, to już, moi drodzy, jest bardzo, bardzo przydatne urządzenie. Uważam, że to jest najbardziej przepakowane urządzenie z całego moda. Dlaczego? Ponieważ jeżeli gracie tylko na Immersive Engineering, bez żadnego innego moda, no to może to nie jest jakoś tam za bardzo przepakowane. Natomiast jeżeli gracie na jakimś dużym modpacku, gdzie naprawdę macie ogromną ilość modów, ogromną ilość rzeczy do zrobienia, to i to jest o tyle wtedy dobre, że jest synergia pomiędzy tym urządzeniem a wieloma innymi. Służy to mianowicie do jakby tworzenia, tak, roślin. Załóżmy, że chcecie zrobić zwykłe nasiona zboża, to musicie wtedy dać ziemię, czyli materiał, na którym dana roślina rośnie, nie musi to być konkretnie ziemia. Jeżeli chcecie tworzyć te grzyby z netheru, no to wtedy musi być co innego, prawda? I wtedy bierzemy nasiona pszenicy, tak? I już jest wszystko ustawione. Teraz, jeżeli maszyna dostaje energię elektryczną od góry, dostanie płyn, jaki jest wymagany. Płyn jest bodajże z tej strony chyba, czy z tyłu? Tak, z tyłu. Dostaje płyn właśnie tutaj, energię elektryczną z tej strony i jest jeszcze wejście z boku, powiedzmy, na fertilizer. Fertilizer to też zależy od danej rośliny. W tym wypadku będzie to ta mączka kostna, tak? Żeby szybciej rosło. Nawet bez tego fertilizera będzie nasiono rosło bardzo szybko, naprawdę. Także to jest super maszyna, jeżeli chodzi o zautomatyzowanie jakichś nasion. No i są mody, które dają Wam na przykład zwykłe rudy, tak? Jakieś żelazo, nawet diamenty, więc zautomatyzować można dzięki temu super wszystko. No to czyli tak, pamiętajcie. Ziemia, tak, w zależności na czym rośnie dane nasiono, podpinacie wodę, energia elektryczna musi być, opcjonalnie jakiś fertilizer, czy tam mączka kostna, czy coś. I możecie od razu output, czyli to, co wyjdzie z tego, czyli w tym wypadku wyjdzie nam zboże, wyciągnąć tędy, tak? I od razu wszystko jest automatyzowane. Automatycznie Wam się tworzy, automatycznie Wam wychodzi tam powiedzmy do jakiegoś systemu magazynowania. Czyli no, biorąc pod uwagę po efektywności tego urządzenia, jest no, najlepsze urządzenie w tym modzie naprawdę, w moim skromnym przynajmniej zdaniem. Dobra, przejdźmy może teraz do tego, że ten mod posiada dość ciekawe sposoby generowania energii i zanim przejdę właśnie do tych bardziej skomplikowanych maszyn, które tej energii w dużej mierze będą wymagać, to pokażę Wam właśnie, jak wygląda generowanie energii w tym modzie.